Hejka widzowie, super, że wpadliście na mój kanał, że Helenita.Czikita. Dawno dzisiaj nie mieliśmy odcinku z SSO, bo jakby nie mogłam nagrywać i robiłam też te shorty, bo za bardzo nie miałam czasu. To jest koniec ostatniego shorta. Dzisiaj sobie tak porobimy takie, na przykład wyczyścimy konie i je ogarniemy, bo tak dawno na nich nie patrzyłam się, że po prostu, ojejciu, nie wiem, co z nimi będzie. Ale też będziemy robić tak. Będę musiała się tutaj w SSO przebrać za mojego, no za moją, no za jego dziewczynę go zrobię. Ale to jest chłopak z mojego ulubionego youtubera. Wiem, że nie każdy go lubi. On nagrywa Minecrafta. Dużo ludzi mówiło w Bysypy, że no Bloxa inaczej, że to jest dziecinne i dziecinny youtuber, takie, takie. Ale ja nie wiem, no już, no, mi się on super podoba, więc czekajcie. Więc ja nie mam problemu, nie? Ja go bardzo lubię i to jest mój ulubiony youtuber. Mam w sumie trzech ulubionych. Pierwszy to Palion, drugi to Purpia, nagrywa Simsy, dużo ludzi ją <laughs> lubi oczywiście. A trzeci to jest Wojan, Wojan Team oczywiście. Oj, czekajcie. Aha, dobra, bo to ma z przodu ten konik. Dobra, ja już się mylę, poczekajcie. Dobra, kochani, trochę mi to zajęło. Wjedźmy do boksu. W sumie ja nawet nie wierzę, że ja mam tyle tych koni. Po prostu, Zastanawiam się, który najbardziej do Paliona będzie pasował koń. Dzisiaj nagrywam. Dobra, okej, no dobra, już wyzwanie to wyzwanie, to za trzech youtuberów się przebiorę. To będzie taki długi filmik, pewnie pół godziny, coś takiego, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Musimy <coughs> Ojejciu, zadłowiłam się. Musimy zdjąć sprzęcior. O, dobra. Dobra, kochani, patrzcie, mam tu jeszcze tą forczkę, nie? Dobra, schodzimy z konika. I musimy wybrać jakiegoś konia. No, muszę się zastanowić, poczekajcie. Dobra, kochani, wybrałam już o tego konika belgańskiego. On najbardziej pasuje do Paliona. W sumie nazywa się Kafi Cuterze, kawa słodka, ale ja mówię na nią słodka kawa, bo inaczej się nie dało. Musimy ich jakoś ubrać, może tak na zielono. Nie wiem, czy mam za bardzo ładne ubrania, a jak nie, to pójdziemy coś szybko kupić. Oj, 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 oj.
Oj, dobra. Tak, kochani, dojechałam do szafy po długim czasie. Jako dziewczynę go zrobimy. Dobra. Ten wianek mogę sobie zostawić bez zielony, nie? O nie, są tylko te brzydkie. Nie, no to nie. Nie. Dobra, trudniutko. A mam coś zielonego, jakąś czapkę. Poczekajcie, ogarnę jakąś czapkę i już wam pokażę. Dobra, kochani, ubrałam taką jakby troszkę kombojską. On mi się tak troszeczkę kojarzy kombojską. Możecie się nie zgadzać, ale oki jest. No, jejciu, jejciu. Będzie ciężko teraz. Ojeju. Dobra, może rękawiczki potem, jak dopasuję się do wszystkiego. Dobra, widzę, że ze spodniami będzie ciężko. W sumie to mogę wziąć. Chyba że... Oj, co to? Dobra. Nieważne. Potem będę musiała swojego ludzika dać do ładu. Chyba to do niego będzie pasować, bo to chłop, nie? Chłop to chłop. Dobra, koszulka. O nie. Nie, nie, nie. Dobra, to będzie musiała być koszulka w innym troszkę kolorze. Oj, oj, oj. Piszcie mi w komentarzach, jakbyście wy to zrobili. Oczywiście przyjmuję decyzję. Kudelko. O, słabiutko to. O kurde. Tak palion wyglądał. Dobra. Może zróbmy tak. Jakby palion się ubrał, jakby, nie? Czytanie jakby. Mi się wydaje, żeby coś takiego ubrał, to jest najbardziej <laughs> męskie. Dobra, czapeczka jakąś męską. No, w sumie ten. Fajnie, bo pewnie by wybrał do żartów. Za nudne dla niego, za brązowe. Ja. Dobra, tak. Dobra, teraz jedziemy ze spodniami. Które by wybrał? W jego zdaniu, które są no wiecie, o co chodzi, nie? O, cenie na bank.
Wydaje mi się, że w sumie te, no bo... <laughs> No nie, tego nie widzieliście. No może te białe to tak... Nie, nie, nie pasować też, nie? Nie, chyba mi się wydaje, że te by wybrał. No tylko te skarpety nie pasują totalnie. Ale trudno, trudno. Spodnie, bo... <laughs> O, dobra, te by wybrał oczywiście. Przedmioty nie... Zwierzaki. Aha, no tak, zwierzak. Ale najpierw sprzęt oczywiście. Wejdziemy sobie na sprzęt. Jakby tu wybrał, jakby tu... Tylko trzeba mi najpierw siodło. Dobra, siodełka. W sumie to w sumie do niego pasuje, nie? Tak totalnie, ale czekajcie, co na tyłek? O, coś takiego. Jak coś, to przepraszam, że tak walę tą myszką, bo po prostu muszę sobie kupić podkładkę. Najpierw muszę mieć to. To by mi tak wyglądało na dopasowane i na paliona to. To. Ale muszę tu mieć to. Tylko o to. Będzie pasować do tyłka i ogólnie do całego outfitu. Siodełko mam, czapeczek teraz by się przydał. Tak, tak. O kurde. Czemu ja mam dwa białe? Ale dobra, nieważne. To mi się wydaje najbardziej. Szczerze, że mi się coś takiego robi. Nie wiem, czemu mi się w ogóle takie coś robi. O. O, dobra, teraz na nogi musimy się popatrzeć konia. Czekaj, przybliżę wam, nie? Totalnie. W ogóle, kochani, mam nadzieję, że was nie przynudzam, bo w ogóle inni youtuberzy umieją robić te cięcia, nie? I takie łotki, wrażenia. Jakbyście robili te cięcia, to takie, nie wiem, takie jakby ekran się tak powoli zgasza, albo coś takiego, jakieś efekty. A ja totalnie nie umiem, ale mam nadzieję, że wam się podoba, jak nagrywam po swojemu. O, tete, ojej, ale sweet. Dobra, no teraz, aha, dobra, czekajcie, jeszcze torba. Tu, dobra. Teraz w sumie to... Ojej, kotek. Ale chyba to nie, no to... O nie, on by tego wybrał. Albo świnkę.
On ma kotka rynka, więc bierzemy kotka. Postanowione. Czekajcie, jeszcze chciałabym tą foczkę odłożyć, bo w sumie akurat mam dwie foczki. Bo jakby były te targi, to sobie kupiłam, bo pomyślałam, no czemu nie, nie? Bo mogą być, już mogą, <laughs> może być, nie w ogóle, wiecie, co może być, nie? Że może już ich nie być, a ładne są. I ja nie chcę ich stracić, więc sobie kupiłam. Pomyślałam sobie tak, kurde, a potem będę żałować, że ich nie kupiłam. No i sobie pomyślałam, pomyślałam i kupiłam. Dwie i jedną świnkę. Więc zakupy. No i jeszcze dwa konia, dwa konia. Tego belgijskiego i fryzja, bo fryz mi się od razu podobał, ale totalnie nie mogłam kupić, bo moja stara koń nie. Okej, ej, nie no, mi się wydaje, że ten koń do niego pasuje. Dobra, chodźcie, może jeszcze jakąś fryzurę jakoś zmienię. Tylko nie wiem, czy ja mam w szafie. W ogóle ja sobie zmieniłam fryzurę. I ja totalnie nie wiem, gdzie ja mam te rzeczy. W ogóle miałam dwa makijaże. Ja nie mam zmienić. No patrzcie. A, dobra, makijaż. Mi fryzurę, ta. No ale patrzcie, nie ma tu żadnej, a ja miałam inne, nie? I nie miałam tylko tych, no chyba, że gdzieś mam, nie? No trudno, musimy być w tych. W ogóle ostatnio odblokowałam te komentarze, tak totalnie. Ja sobie tak myślałam, kurczę, nie mogę z wami porozmawiać, ja zawsze tak chciałam rozmawiać. Mam nadzieję, że dobijemy w tym roku przynajmniej 100 subskrypcji. Bardzo by mi było przyjemnie i miło. Dobra, kochani, bo mam newsa. Nagrywałam wam newsa tego, że tu jest darmowy sklep. Tylko mamy jeden problem. To jest tylko dla Star Riderów. Jak nie jesteście Star Riderem, to nie możecie tego, nie? Więc przykre. Ja dlatego kupiłam sobie Star Ridera, bo tak było mi smutno, bo po prostu nie mogłam dużo rzeczy, a ja tak bardzo chciałam. Jeszcze muszę wbić 9 level. W ogóle należę do takiego klubu. W ogóle nawet nie wiem, co to za klub, bo ja po prostu przyjęłam sobie, nie? Są dwie osoby. Dobra, ale patrzcie na to. Prawie cały czas wolne. Nic się nie dzieje, nic nie piszą, w ogóle dziwne, ale okej. Robimy sobie zadanka, bo chcę wbić konikowi level. No i daj mi tu troszeczkę kaski, nie?
W sumie mogę wam troszkę poopowiadać. Wy mnie za bardzo nie znacie. Zastanawiam się, czy nagrać taki odcinek, że siedzę i opowiadam wam o mnie, ale sobie tak zastanawiałam się, nie wiem, czy tak wy bardzo chcecie, więc poopowiadam w skrócie na tym odcinku. Mam nadzieję, że będzie się wam podobać odcinek. Jestem dziewczyną, jakbyście nie wiedzieli. Nazywam się Helena. Nazwiska to już wam nie powiem. W sumie chodzę no, do klasy, na pewno jestem w podstawówce. Znaczy, no jestem w podstawówce, ale jestem w liceum, nie? I w sumie co mam tak więcej poopowiadać w sumie? O, poczekajcie. Mam aż trzy zwierzątka. Jedno z nich to jest kot. Nazywa się Łatka, to jest dziewczynka oczywiście, jak ja. I jeszcze dwóch piesków. Jeden piesek to jest Ciapek, jest mieszańcem. Bardzo ładny, ma w sumie 10 lat, no 10 lat. A drugi ma w sumie 6, nazywa się Tofik, to jest York. A jeszcze wróćmy do Łatki, to ona jest pół brytyjskim kotem, a pół dachowcem. Bo jej mama to brytyjska kotka, a jej tata to chyba, ale nie jest to 100%, ale jest dachowcem. Ojeju. W ogóle kochani, w ogóle dajcie tutaj przynajmniej 100 lajków. Po prostu na moich shortach jest max 20 lajków, nie? I totalnie mi przykro. Znaczy wesoło mi, że ktoś tam da jednak nie, ale przykro mi, że po prostu no patrzę się na shorty. No i patrzę tam, każdy ma więcej ode mnie i to tak mi przykro jest, a miło by mi było, jakbyście zostawiali dużo, nie? Miło by mi było. Na przykład oglądam sobie i patrzę się codziennie, ile mam na przykład subskrybentów widzę, że się nie rusza i tak przykro mi, jak mi się. No i jeszcze, że sprawdzam sobie też zawsze shorty, ile mam wyświetleń. No i jeden ma 400 chyba 8, tam 9 wyświetleń, a 2 lajki albo 20. No what? Tyle was jest, a ledwo jakaś osoba da, nie? I takie smutne. O, brązowy medal. Miło. O, to jest od niej, od Lorety. Czekajcie, wbijemy sobie levelik.
Ło? Można mieć to na koniu? Ależ to. Dobra, wbijemy level. Ojej, będzie miał trzeci. Właśnie, przecież daj tego kota na ziemię. Szkoda, że świnki i foczki nie mogą iść na ziemię. Ojeju, zasłoniłaś mi, kochana. Ale pozdrawiam, pozdrawiam. Mia Lceberg. Dobra, dziwna to nazwa, rok. Oczywiście, że bierzemy, kochana. Lubię te, w sumie te codzienne, nie? Można sobie pobijać levelki dla konika. Tylko szkoda, że jakby one są nieskończoność, nie? Że ich nie ma więcej. Są tylko trzy. Takie smutne. W ogóle nie mogę się doczekać, kiedy dodadzą te jakby te do przeskoków. Tylko że z tymi motylkami, nie? Oglądałam spoilery, że tam są takie przeszkody z tymi motylkami, tak pięknie wygląda. Po prostu ajaj, aż się miło robi. O tak. W ogóle czemu mam jeszcze jedno? Powinnam mieć jeszcze dwa, nie? Nie rozumiem. Jeden. O tak. Po prostu kocham tego belgijskiego konia. Polecam. Jak chcecie na przecenie kupować, albo chcieliście kupić tego belgijskiego, ale mówiliście sobie, nie, to jest za drogie, to kupujcie teraz. Tak się opłaca, że ja nie wiem, że ja już kupiłam dwa konie i teraz miałam prawie 3000, kochani, a mam teraz 1500, czekajcie, 1550. Po prostu, ojej, ojej. Ale tak to jest dla konia, więc się cieszę. No, tylko teraz mogłabym kupić dwa, a tak to będę mogła jednego kupić. Ale to ja czekam na nowe konie. Oj, ten konik taki piękny. Chodźcie, poćwiczymy sobie troszeczkę. O. Tak. Aha, no dobra. To było słabe. Cięcie, cięcie, proszę. No w końcu. Okej. To nie ja, nie? Dobra, chodźmy najpierw do tego. No, w miarę jako to noga, nie? Okej.
O ma... Nie wy... Ojeju, to konik, o matko. Kocham cię, koniku. Ojeju, ej, on w to nie wchodzi. No może tam końcówka, ale to się nie liczy, okej? No dobra, teraz wyszedł. Ale to przeze mnie, nie? Jej, tak ładnie skacze. Dobra, kochani, pokażę wam drogę do tych przecen na te koniki, jakbyście nie wiedzieli, abyście chcieli kupić, nie? To ja wam pokażę, żebyście sobie mogli kupić koniki. Teraz się najbardziej opłaca kupić te konie. Bo jak chcecie któreś z tych czterech, ja na przykład kupiłam sobie dwa, a zastanawiam się, czy sobie nie kupić jeszcze dwóch, ale w sumie też chcę mieć na te nowe, bo potem będę żałować, że nie zostawiłam, nie? I moja siostra będzie mówiła, haha, ja kupuję, a ty nie, no takie, o, smutno by było mi, nie? Dobra, kochani, to jest tak, przy tej latarni, obok tego domu strachów, jest tutaj, ale chyba już każdy wie. I ja sobie kupiłam tego, to jest ten belgijski. Ja mam, nie to, czekajcie, to maszczenie. Tak już posiadam. I na razie kosztuje 595 Starcoins. A normalnie chyba 950 Starcoins. Fryz też się opłaca. On normalnie kosztuje 950, a tu 570. Ja sobie na odcinku kupiłam sobie tego. Jest tak piękny. Ja po prostu kocham fryzy. Też chciałam sobie tego kupić, nie? Sobie mówię, tak, jego kupię, ale patrzcie, i 12 level. Co ich pogrzało? Ale on jest sobie też taki drożki, więc dobrze mi to zrobiło na rozum. I tego kupowałam go na odcinku, ale okazało się, że to trzeba mieć 9 level, a tak mi się nie chciało wbić. Patrz, ile mi jeszcze brakuje, nie? Czekajcie, podniosę wam kamerę. Tu nawet pół paska nie mam, no no. Komu się chce? A i są te stoiska z tymi nowymi rzeczami. Przepraszam, przepraszam. Podniosę wam. To są wszystkie rzeczy. To chyba też jest nowe. Bo mi to tak nie pasuje, nie? I na przykład czarny bardziej pasuje, ale też tak można. W ogóle mam nadzieję, że wyraźny mam ekran, bo jak oglądam na swoim laptopie, to okej, ładne, wszystko ładne, ale na telefonie na przykład moim, to po prostu w głowie się nie mieści. Takie... Widzieliście to? W ogóle jakbyście chcieli odcinek z Simsów 4, mam konsolę i w sumie mogłabym zagrać, nagrać jakiś odcinek, że na przykład jakiś challenge albo nagrywam. Moglibyście mi też dać pomysł.
To z chęcią nagram, ale musicie mi dać w... <coughs> Kochani, chyba zdążyliśmy na jakieś mistrzostwa Murland. I ja startuję. Totalnie ja startuję, nie? Ja sobie tak przejeżdżam i się tak zachwyciłam, bo jedną przed chwilą popcorn. No dobra, wiem. Wiem, kochani, wiem. Cofam się, cofam. W ogóle pozdrawiam wszystkich tutaj. O, ale ładny konik, wiem, to jest chyba z tej, nie, z tej duszy, nie. Z tej ścieżki tego, jak się to nazywało, zapomniałam. Ale owczek się proszę cięcie. Dobra, już nieważne. A dziękuję, Wicko. Tak, tak. Pozdrawiam, pozdrawiam. A jak się to nazywasz? Amira no dobra, niech będzie po prostu Amira. Ale ładny konik. Pozdrawiam. Czekajcie. Dobra, kochani, pozdrowiłam ich wszystkich, a oni się pytają, co to znaczy odycy, nie? Że odcinek, nie? Ale pozdrawiam ich tak, to nie. W ogóle za ile? Co? Dobra. Ja to nic nie wiem, to nic nie wiem. Właśnie zacznie już do was dołączę. Dobra, kochani, jeszcze jakieś parę sekund. W sumie 30 sekund. No. No bo tak szybko minia. Mam nadzieję, że nie będę ostatnia, ale też będę konkurować z moimi widzami. Pozdrawiam wszystkich, co są w mojej grupie. I totalnie się tak cieszę, po prostu tak dawno nie nagrywałam długiego odcinku, że aż ja zapomniałam po prostu, oh my goodness. Dobra, kochani, zaczęło się po prostu, oh my jeju. Ale oni ruszyli jak wilki, oh my goodness, ja się tak cykam. Jak to oni robią? O, jestem ostatnia. I wiem, zwaliłam. Oh my gosh, ja tego nie widziałam. No i super. No i straciłam miejsce. Dobra, nieważne. To ja jestem słaba w tym, ale po prostu biorę to, bo daje dużo kaski i no wiecie, dużo tego czegoś, no tego expa dla konia. Tak się chyba mówi wyspę, ale ok.
Kurde, ale ludzie. Musiałam znów wjechać do tego błota. Dobra, przejechałam tu jakoś. Konkuruje ze mną jakaś dziewczyna, ale nie ma szans, nie ma, nie ma. Jestem mocna zawodniczka. No, może nie aż tak. Dobra, zdjęcie. Dobra, kochani, zatrzymałam się, bo mnie po prostu przejechałam przez Wickę, bo mi zasłoniła drogę. Ale okej, już jest okej, bo nie jestem chyba jeszcze ostatnia. Totalnie. Po prostu mam nadzieję, okej? Po prostu mam nadzieję. Nie no, jeszcze ten koń mi się zatrzymuje. No tak mi to nie pomogło, bo ta Wicka mnie wyprzedziła. Ale dobra. Dobra, przecież każdy ma równe szanse. Ło, coś się dzieje. Nie wiem, które mam miejsce, ale okej. Kochani, dobra wiadomość, mam 10. miejsce. Dobra, tym miłym akcentem już się żegnamy. Pa, pa, kochani moi widzowie. A, i oczywiście jutro też będzie filmik, jak zdążę.